Trzy sposoby, jak możesz się wyróżnić na rynku pracy w I T, jeśli jesteś aspirującym juniorem lub stażystą. Wiem, że dwa tysiące dwudziesty piąty jest bardzo ciężki, jeśli chodzi o pracę dla początkujących w tej branży, ale jest parę rzeczy, które możesz zrobić, które drastycznie podniosą twoje szanse. Numer jeden to hackathony. Jeśli nie wiesz, to hackathony albo game jamy to są takie zawody dla programistów, gdzie przychodzi się na przykład na dobę albo dwie razem ze swoją ekipą, chociaż można też uczestniczyć solo, dostajesz jakiś zadany temat i masz przygotować na ten temat aplikację. To są miejsca, gdzie pracuje się pod ogromną presją czasu, a w dodatku najczęściej w zespole, więc te dwie rzeczy możesz spokojnie wpisać do swojego C V i rekruterzy tym razem ci uwierzą. Kolejna ważna rzecz związana z takimi zawodami jest taka, że poznajesz tam po prostu masę interesujących i ambitnych ludzi, którzy mogą ci pomóc albo ty im pomożesz i w dodatku poszerzasz swoje horyzonty. Rozwiniemy temat znajomości jeszcze w ostatnim punkcie, ale miej to na uwadze. Dodatkowo często takie hackathony są po prostu miejscem rekrutacji zdolnych osób. Ja sam na takim jednym z krakowskich game jamów, który odbył się parę lat temu, zająłem chyba drugie miejsce i okazało się, że wraz z moim zespołem dostaliśmy propozycję tworzenia takiej gry, tylko że nam jeszcze mogliby za to zapłacić. Ja się z tego wykręciłem po jakimś czasie, bo miałem trochę inne plany, ale chcę, żebyś wiedział, że po prostu również i na takich zawodach można dostać pracę. Jednak przede wszystkim zajęcie jakiegoś miejsca albo nawet sam udział w takich zawodach będzie naprawdę dobrym tematem na rozmowę, a w dodatku zwiększasz szansę na to, że w ogóle ją dostaniesz. Rekruterów naprawdę interesują takie rzeczy, bo zresztą sam byłem rekruterem i wiem, co mnie interesuje. Punkt drugi to twoje projekty. Jeśli w swoim C V podajesz link do projektu, który jest jakimś kalkulatorem albo to-do listą, nawet jeśli nie nazywa się to to-do lista, albo jakiegoś frontendu do sklepu internetowego czy coś w tym stylu, to musisz zmienić swoje projekty. To nie były nigdy przykuwające uwagę projekty, a tym bardziej teraz, kiedy można coś takiego wygenerować dosłownie w ciągu pięciu minut z pomocą A I. Wiem, że jeśli dopiero zaczynasz, to nie jesteś w stanie stworzyć drugiego Facebooka, ja zresztą też nie potrafię, ale chodzi tutaj o odrobinę kreatywności. Wymyśl coś, co jest naprawdę ciekawe, ciekawe dla ciebie albo użyteczne dla ciebie, czy twoich przyjaciół, czy rodziny i taki projekt wykonaj. Nawet jeśli nie będzie on najbardziej skomplikowany, to będzie dużo, dużo bardziej odstawał od innych kandydatów, jeśli nie będzie to coś w stylu to-do listy. Najlepiej podaj też link do wersji live tej aplikacji, żeby można było się szybko temu przyjrzeć, bo wiedz, że jeśli ktoś już czyta twoje C V, to najpewniej popatrzy na ten tytuł i właśnie najwyżej wejdzie w link, no bo na czytanie kodu nie ma czasu, no chyba że przejdziesz do następnego etapu. Podałem tutaj kilka sztampowych przykładów projektów, których nie robić i oczywiście jest ich dużo, dużo więcej i możesz kierować się mniej więcej taką heurystyką, że jeśli znalazłeś projekt w jakimś tutorialu, to prawdopodobnie zrobiło go tysiąc innych osób. No i zanim przejdziemy do ostatniego punktu, to jeśli jesteś studentem albo uczniem i nauka może ci momentami sprawiać problemy, czyli jak nam wszystkim, to wejdź w link w opisie.
Tworzymy właśnie aplikację NaSesjeAI, która za pomocą sztucznej inteligencji jest w stanie ułatwić znacząco naukę. Podajesz tekst, link do YouTube'a, nagranie głosowe, zdjęcie, filmik czy co tam jeszcze chcesz, a aplikacja robi swoje czary. Tworzy ona gotowe, opracowane materiały do nauki, w tym tekstowe, fiszki, zadania, a nawet egzamin. Aplikacja jest w trakcie przygotowania, więc zapisz się na listę oczekujących i jak tylko się ukaże, to odbierz prezent w postaci darmowego okresu dostępu bez żadnych limitów. No, ale teraz już tak całkowicie na serio, to kolejny punkt to networking. No i wiem, że wywracasz pewnie teraz oczami, bo o tym magicznym networkingu mówią zawsze wszyscy i wszędzie, ale przy okazji nigdy praktycznie nie mówią, jak robi się ten networking. No to teraz zdradzę Ci sekret, bo najlepszego networkingu nie robi się celowo. Takim networkingiem będzie chodzenie na zajęcia, hackatony, meetupy czy jeszcze inne eventy i po prostu nawiązywanie zwykłych znajomości z osobami. Jeśli jakaś osoba wydaje Ci się interesująca i dobrze Ci się z nią rozmawia i przebywa, to taka znajomość być może przerodzi się w coś głębszego, a może nawet w przyjaźń. No i te osoby na pewno Ci pomogą i Ty pomożesz im i wiedz, że mówię to z doświadczenia. Jeśli czujesz spory opór przed nawiązywaniem takich znajomości, to jest to sygnał, żeby oprócz takich umiejętności stricte technicznych w stylu programowanie rozwijać również swoje umiejętności społeczne. Jest na ten temat oczywiście masę książek, ale najlepszą nauką będzie po prostu coraz większa ekspozycja na nawiązywanie kontaktów. Jeśli jest to dla ciebie trudne, żeby regularnie nawiązywać kontakty, to po prostu zmuszaj się do tego. Po pewnym czasie i to pewnie niedługim zauważysz, że nie sprawia ci już problemu to, żeby zagadać do nieznajomego.